Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na Dolnym Śląsku. Jesteśmy z Kowalem, którego już Państwo znacie, bo kilka filmów nagraliśmy razem.
Cześć.
Będziemy zwiedzać sztolnię na Rozdrożu Izerskim. A co to jest za sztolnia? Czy była to jakaś kopalnia? Co tutaj wydobywano? I jak wygląda w środku? Dowiecie się w dalszej części filmu. Wejście jest całkiem spore, nie jest to jakieś bardzo trudne. Widać, że sztolnia jest w sporej części zalana już od samego wejścia. Uwaga, żeby się nie zabić. Wchodzimy. Uuu. Ładnie wygląda. W ogóle musicie wiedzieć, drodzy telewidzowie, wy tego nie czujecie, ale my to czujemy, że na dworze jest minus 5 stopni. I
Proponuję iść prawą stroną.
prawą stroną idziemy, tak. Jest minus 5 stopni. Jak weszliśmy do tej sztolni, to poczuliśmy takie ciepło.
O nie, tu nie, nie przejdziemy. Nie przejdziemy.
Aha.
Widzicie, no jest trochę ekstremu. Nie, nie przejdziemy tu.
No.
Czekajcie. Bynajmniej ja nie przejdę, bo jestem niski.
Może to będzie najkrótsza eksploracja w życiu.
<laughs> Nie, byłem w tej sztolni, a tak naprawdę w kopalni kwarcu. Kopalni zapasowej, zbudowanej ze względu na trudne warunki zimowe. Kopalni odkrywkowej Stanisław, która znajduje się w linii prostej około 1,5 km stąd. Tam wydobywano kwarc. Jeżeli przychodziły duże mrozy, dzisiaj mamy minus 6, nie wiem, czy to jest duży, na Szczecin to jest duży, wydobywano tutaj właśnie ten kwarc. Kopalnia powstała w roku 1960 i do 1961 roku wydrążono tu aż 360 metrów potężnych, podkreślam potężnych tuneli. Dlaczego potężnych? Bo wszystkie sztolnie, które eksploruję z Maćkiem i możecie Państwo zobaczyć na różnych kanałach, mają przekrój gdzieś tam dwóch, maksymalnie 2 na 2 metry. Kopalnie te średniowieczne są bardzo wąskie, a tutaj mamy około 4 na 4 metry, nie? Więc to są bardzo duże chodniki i jak możecie zobaczyć, bardzo głęboko zalane i nawet nie wiem, czy dam radę w ogóle to dzisiaj zeksplorować. Więc nie wiem. Patrz tam, Maćku, czy się nie zalewam, bo...
No jeszcze kawałek masz. Masz jeszcze z 3, wiesz co, zaraz się zaleje.
No ale...
Stój, stój. Tył ci zaleje, no.
Czyli chyba po eksploracji, drodzy Państwo.
Aha, no to.
Trzeba iść po...
Środkiem może.
<laughs> Czekajcie, no spróbuję, ale...
Ale środkiem to można się wywalić.
Nie no, słuchajcie, tam dojdziemy na most i będzie po kolana, tylko żeby przejść na most. Patrzcie, bo ja jestem niski, nie? I nie chcę się zalać przy...
Mało ci, no jeszcze trochę masz miejsca.
Tu jest tak, czekaj, po kamieniach. No wiesz, z powrotem będzie gorzej, bo nie będzie widać spągu, nie? Jak tam? Ja na palcach idę i to tak bardzo...
Nie, masz luz jeszcze. Masz jeszcze z 10 centymetrów. Będziemy ci odliczać.
O ja.
7, 5, 3, stój!
O ja.
Tak z centymetr ci z tyłu został wtedy, jak krzyknąłem.
Czekaj. O ja.
O, to dzisiaj więcej wody.
Czekaj. Wynajebał wody, szkoda, że nie mam stroju dzisiaj. Znaczy mam w samochodzie oczywiście, ale to jest kilka kilometrów stąd.
Ale zobaczcie, drodzy widzowie, nie? Mimo najszczerszych chęci, nie dość, że z dużym zagrożeniem są gazy niebezpieczne, tutaj oczywiście ich nie ma w kopalniach, ale tutaj też woda nas zaskakuje, nie? No, jest okres zimowy, były roztopy, wody naleciało. I powiem wam, że byłem w tej kopalni nie raz i ją przechodziłem całą, ale tym razem chyba się nie uda. O Jezu. Czekajcie, pójdę trochę prawą stroną. No nie wiem, popatrzcie, bo jak ja przejdę, to wszyscy przejdą, bo jestem najniższy. Tam dalej będzie...
No masz 3 centymetry. 4.
Nie no, nie.
Stój, stój, stój. O, koniec, zalałeś się, cofaj.
O Jezu.
Jesteś skończony.
O ja. <laughs> O! O! <laughs> O ja! Fucking shit. I teraz po tym mrozie, nie?
Ja może tu sobie zdjęcie grupowe zrobimy.
Teraz to ja mam już...
Grzegorz się zalał, ale ja spróbuję kawałeczek dalej, ale widzę, że nie, tu jest, o Jezu, głęboko. Jak mam daleko tam z tyłu, patrzcie.
Dycha jeszcze.
Dycha. Ale jestem już tak, nie, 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 dobra, już widzę, że jest niżej.
Nie, nie ma sensu, bo... Ale obiekt naprawdę zacny.
Zacny, no.
I trzeba na wiosnę wrócić.
Musimy wrócić tutaj. I obiecujemy Państwu, że wrócimy do tego obiektu. I Maciek pokaże na swoim kanale film. No ale to też są takie prawdziwe uroki właśnie eksploracji. Nie wiemy gdzie i jak wygląda dane miejsce. Na przykład wczoraj na mapie w jednej z tych starych kopalni uranu szliśmy, a okazało się, że jest niedrożny chodnik, bo miesiąc temu jeszcze był drożny, a teraz w tym czasie się zawalił, więc też nie można było przejść. Więc no tak to wszystko wygląda. Nic nie zrobimy, no to. Ja mam pełne spodnie wody i nie ze strachu, tylko się przelało. Zobaczcie, nie mogę zrobić kroka, jestem 2 metry od wejścia, tam jest jeszcze głębiej, ale sztolnia przepiękna. Szkoda, że nie ma dzisiaj z nami Dawida, bo byśmy popłynęli na pontonie.
Co godzinę czasu?
Ale to wiesz, woda tak nie zejdzie od razu, nie?
Aha, wy tego.
Słuchaj, wody jest tam dużo głębiej, to podejrzewam, że jest po klatę, nie?
Ale walić pewnie tamy.
Po szyję. To wiesz, żeby to zeszła ta woda, to lepiej zostawić tą tamę i wrócić na wiosnę, żeby była zalana, no bo jak spuścimy wodę, to żadna atrakcja wtedy, nie?
No ale nie spuścisz, góra spuścił 20 centów, tak?
No, góra 20 centów,
Ale to zobacz, to masz metr kopania w tym skalnym urobku, nie?
no.
No ale to jest nic. To jest osyp, nie?
O.
Kopalnia od cholery.
Normalnie nasz zalany.
Tak więc jak Państwo widzicie, nie zawsze da się wejść. Ten poziom wody w sztolniach się zmienia w ciągu roku. Raz jest wyższy, raz niższy. Grzegorz jakiś czas temu tutaj był wielokrotnie. Dzisiaj się nie udało. Może się uda następnym razem. Śledźcie nasz kanał i zapraszam na kolejne filmy z kanapowcami.
Nie liczy się, nie? No tu wiesz, wystarczy, że będziemy wiosną, już nie będzie tyle wody, nie? Bo to ona tam teraz są roztopy i widzisz, nie?